Wersja Most Wanted na kieszonsolkę Game Boy Advance wyszła w roku 2005 spod klawiatur programistów studia Pocketeers. Gra ta jest klasycznym przykładem próby zmieszczenia wymagającej, jak na te czasy, gry z dużych konsol na małym urządzonku, którym było GBA. Twórcy musieli poświęcić naprawdę dużo, by gra była grywalna na małej konsoli. Ucierpiały feature'y i, co naturalne, oprawa audiowizualna. Gra wciąż jest w pełnym 3D, co może być zaskakujące, jednak oczywiście liczba poligonów jest znacząco ograniczona. Nie ma również licencjonowanych utworów muzycznych, które zastąpiły instrumentale z gatunków rock czy techno. Istotne jednak feature'y z dużych gier są obecne również i tu. Przede wszystkim mamy składającą się z 15 zawodników czarną listę, których wszystkich musimy pokonać, aby przejść grę. Za wygrywanie wyścigów otrzymujemy respekt oraz pieniądze, a te drugie możemy przeznaczyć na nowe samochody bądź ulepszanie już obecnych. Wśród rodzajów wyzwań powraca większość z tych, które już znamy. Circuit, Sprint, Lap Knockout. Pojawia się również nowość, Barricade, w którym musimy unikać policji. Łącznie na grę składa się 75 wyzwań podzielonych na 15 rozdziałów dla każdego członka czarnej listy. Trasy posiadają skróty, które dają nam realną przewagę. Oprócz nas na drodze spotkamy ruch uliczny czy policję. Ta ostatnia jest jednak w tej wersji o wiele mniej aktywna niż na PS2 czy PC. Oczywiście jej zadaniem jest nas złapać, jednak w przeciwieństwie do innych wersji nie jest to aż tak mocno karane. Czołowe zderzenia z ruchem ulicznym jednak potrafią nas całkowicie zatrzymać. Co ciekawe, nie ma tutaj mowy o napełnieniu butli nitra czy też paska spowolnienia czasu. Te feature'y zostały całkowicie usunięte. Również same ulepszenia samochodów zostały mocno okrojone. Nie musimy też aż tak mocno starać się, by je odblokowywać czy kupować. Gra jest również trochę krótka. Średnio wyzwanie z jednym członkiem czarnej listy wymaga od nas co najwyżej wykonania 3 do 6 wyścigów. Ogólnie jednak gra nie jest taka zła jak na to, czym jest. Kilka sesyjek? Czemu nie? A już teraz chcecie wiedzieć więcej na temat gier komputerowych i nie tylko? Zalajkujcie ten filmik i zasubskrybujcie ten kanał. A póki co, do następnego!